Cześć! Witam Cię na moim kanale. Zgodnie z tym, co zapowiadałem, mam zamiar tutaj czytać swoją poezję. Może być dzisiaj delikatnie na sztywno, bo trochę spinam się przed tą kamerką. Nie wiem czemu, ale no już tak mam. Mam nadzieję, że się wyluzuję niebawem. Może przy drugim odcinku. Program ten zapragnąłem nazwać Poezja po robocie, więc zapraszam Cię na pierwszy odcinek Poezji po robocie. Wybrałem kilka wierszy, które chcę Wam dzisiaj przeczytać. Pierwszy z nich jest pod tytułem Na skraju i leci tak. Jestem na skraju, który raz już tu stoję, dwoję się i troje, upadam to wstaję, z rozbiegu susa daję, znów na samo dno spadam. Chcieć to móc naprawiać, a ucieczka? Nie da się uciekać. To umysł pościg wydał, chce się z tego wyrwać, ta irracjonalna szczypta, jego część, totalna mniejszość. Wciąż wierzy w zwycięstwo, choć tonie w morzu kłamstw, poznanych i zaabsorbowanych. Światło latarni zna, nie zgasi go ta mgła. Nadzieja? Kurwa nadziejo, człowieczy bycie w sprycie, pozwól mi uciec od zła. Przeklęta ignorancja, wyznaje dobro wszak, brzydzę się tego zła, tak dobrze myślisz, brzydzę się siebie, mistrzu. Wiedz, jesteśmy wszystkim i nadzieją, będę nią dychał teraz. Wiersz napisany w 2014 we Wrocławiu. Drugi z kolei wiersz nazwałem Zaplątany. Jak dobrze wrócić do żywych, dobrze cieszyć się życiem, serotoniny wyciek, demon nadchodzi, gdy noc już zachodzi. Życie w alegoriach wodzi, gdy czas na wygraną dochodzi. Wygrana w umyśle powstała, ale jak nie działa, to weltschmerz cię dopada. To boli, jakbyś do oczu nasypał soli. Gdy z piersi mocnym odbiciem czujesz, jak meandruje twe życie, czujesz i nic nie kapujesz, gdy umysł mówi tak, a potem mówi siak. Jak tu żyć, siostro? Pytam, jak żyć, bracie, w tym świecie pajęczym, gdzie istnień los woła, tkasz swą sieć myśli, z niej uciec nie zgoła, my ludzie pająki, zaplątani w sieć swych myśli. Wiersz również z 2014 roku i również napisany w Wrocławiu. Kolejny wiersz już będzie trochę nowszy, bo pisałem go jeszcze w tym roku przed epidemią. Nazwałem go Polska. Co to za kraj, w którym przyszło mi żyć? Jako wnuczek Lacha dumna zapłata. Co mija w swej hojności rozumienie, ignorancko się śmieje i lubi dopiec, zupełnie jakby ocet to był nasz narodowy delikates. Co od poniedziałku do soboty się leje i żebym cię tylko widział w niedzielę w kościele. Na strachu to oparte, strachem wszędzie wieje, byli z Platformy obywatele, teraz prawnie i sprawiedliwie się u nas dzieje, skąpani w nietolerancji wzdychamy do średnich wieków fantazji.
Gdy biały orzeł unosił się nad czarnym morzem, a Brandenbury skryli się za zakonnym murem i podzieleni w swej pokucie przez trzy setki lat nie mogli za niego uciec. A wy teraz, poddani zbiorowej amnezji, zapominacie, żeście lud prosty i Chrystusowym ideom wierny, Wyzwolicielowi, co został wykorzystany, jego słowa miłości na religijną farsę przekłamano i tak od lat tysiąca po łacinie nam je podawano. Także mea culpa, narodzie okłamany, coś się nie umiał zgodzić i od trzech wieków żeś przegrany. Lecz kim jesteś i kim byłeś? Czy ty się w ogóle zmieniłeś? Czy opuścił żeś ten szlachecki bat? Czy nadal tu forsa wyznaje, kto pana, kto frajer? No, to zbliżamy się do końca dzisiejszej nagrywki. Został jeszcze tylko jeden wiersz, który dzisiaj przedstawię. Będzie to Głos z otchłani ciemności, napisany ponad 10 lat temu. Rap mój. Rap mój przeklęty, prawdy instrumentem, to napędza mnie kompletnie choroba rasy przewlekłej. Spokojnie, odpierdolę tutaj orgię, zgrzyt i rozpacz, człowiek to norma na moim tropie. O prawdzie dużo zostało napisane, prawda nie Stary Testament, John Locke. Jak znasz, to podaj dalej, rap olśnienia, filozofia dwójki z przodu w dziejach, krzyż to znak cierpienia, Bóg i tak go nie ma, tolerancja. Moja ma podcięte gardło, żyje w kraju, gdzie ksiądz jest osobą wiarygodną, fundamenty kościelnej instytucji to krew spalonych ludzi, odkrywców, niech to cię zbudzi, oczy otwórz, między uszami drzemie potwór, trawi go ta ziemia, ty sam musisz to zmieniać. To było tyle na dzisiaj. Dajcie tam znać, co myślicie, ale oszczędźcie mnie, proszę. <laughs> Wiadomo, konstruktywna krytyka zawsze może wnieść coś lepszego, ale hejt raczej nie, więc dzięki, do następnego odcinka.